Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zrobię taką małą bitwę pomiędzy dwoma sklepami, które bombki są ładniejsze. Możecie sobie zobaczyć i sami ocenić. Ja porównałam dwa sklepy, CARREFOUR i OBI, ponieważ tutaj jest największy wybór, jeżeli chodzi o bombki, jaki widziałam. A Wam życzę miłego oglądania. Możecie sobie wziąć kawkę, herbatkę, usiąść wygodnie i zobaczyć, co jaki sklep oferuje. Kochani, CARREFOUR naprawdę ma bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o lampki L E D owe. Ja tak z daleka pokażę Wam, ile oni tego mają. Naprawdę mnie aż głowa zabolała. I postaram się Wam za chwilkę pokazać z bliska, jak to wygląda cenowo. I zaczynamy pokaz bombek. Te bombki według mnie są bardzo nietypowe i kosztują jedyne dziesięć złotych, a prezentują się naprawdę bardzo ładnie.
I powiem Wam, że te bombki bardzo mi się spodobały, są w kształcie takich domków i kosztują osiemnaście złotych. A tutaj mamy bardzo ładne bombki ozdobione takim styropianem za siedemnaście złotych. Wyglądają świetnie w kolorze srebrnym i złotym. I te również mi się bardzo spodobały, ponieważ są w kształcie takich cukiereczków. Kosztują tylko jedenaście złotych. I obok mamy takie przesuperowe choinki, również za jedenaście złotych. Tu możemy kupić takie przepiękne komplety bombek w cenie szesnastu i siedemnastu złotych.
A tutaj w ofercie są również takie zestawy za pięćdziesiąt trzy złote i macie podgląd do tego, co w nim się mieści. W każdym dziale znajdują się takie gwiazdki. Tu mamy gwiazdę w kolorze srebrnym w cenie piętnastu złotych. A teraz pokażę Wam coś, co mi się bardzo spodobało, mianowicie takie właśnie bombki. Są prześliczne.
A w kolorze czerwonym to najbardziej mi się chyba spodobały te w cenie dwudziestu pięciu złotych. Przepiękne bombki w kolorze czarnym, cena trzydzieści złotych, z dodatkiem właśnie cyrkonii.
Wow, i na koniec ten zestaw za trzydzieści złotych. Bombeczek w kształcie ciasteczka. Słodziaki. A tu chciałam Wam pokazać takie bombeczki, które naprawdę są przepiękne. Ja wiem, że one są drogie, ale to jest tylko pokazane w ramach e, takiej ciekawostki, że naprawdę ktoś potrafi zrobić tak piękne bombki. Są ludzie, co i kupują takie bombki, bo widziałam jedna pani, która e, obok mnie chodziła, to ona właśnie podeszła i wzięła taką jedną bombkę czerwoną. I dlatego ja też podeszłam zobaczyć, co tam jest w tych pudełeczkach i naprawdę postanowiłam Wam pokazać, jak przepięknie wyglądają te bombki. I po drugiej stronie ringu stoi sklep O B I. Tu też, jak dla mnie, był największy wybór tych bombek, które też są bardzo ładne, dlatego chciałam Wam pokazać. Również jest podział kolorystyczny i tu zaczynamy od koloru złotego.
A tu mamy dostępne bombki w kolorze czerwonym i pokażę Wam tak z daleka, jak to się prezentuje. Oczywiście każdy kolor ma prawie te same ceny. W tych tubach na dole koszt jest pięćdziesiąt złotych. Takie cztery bombeczki są po trzydzieści i czterdzieści złotych. Takie zestawy dziewięciu bombek czterdzieści pięć złotych. Tu mamy bombki za trzydzieści osiem złotych. Bardzo ładnie wykonane. Cena sześćdziesiąt złotych, bo już widzimy, są te dodatki srebra, boże, brokatu. I naprawdę one wyglądają prześwietnie, ale te po prostu wyglądały jak takie płatki róży.
No wow, naprawdę one są tak piękne te bombki, ale no pięćdziesiąt pięć złotych. O, to też aż boli głowa, <laughs> bo dla mnie to jest naprawdę kosmiczna kwota jak na jedną bombkę. Ale możemy popatrzeć, nikt nam tego nie broni. Wszystko jest dla oka. Tym bardziej, że ktoś to wystawił. Zobaczcie, jak pięknie wyłożyli po prostu w obi te bombki. Ach, musiałam Wam pokazać to w całości, jak to wygląda. Kawał dobrej roboty. No zobaczcie te bombki. Mówię Wam, mi się to kojarzy z takimi płatkami róży, tylko no to trzeba zobaczyć z bliska. Przepiękne.
A właśnie, może w komentarzach mi napiszecie albo napisze ktoś, kto posiada taką bombkę, bo może akurat wśród moich obserwujących jest ktoś, kto e, lubi kolekcjonować takie bombki, ma w swojej e, szafie schowane gdzieś takie bombeczki. No, jestem ciekawa, czy ktoś z Was takie bombki posiada. I mamy jeszcze takie przepiękne bombki, które mienią się cudownie. E, szczerze, ja robiłam kiedyś takie bombki, ale takiego koloru to ja nie widziałam. Cena za ten komplet dwadzieścia pięć złotych. A jeżeli ktoś też robi takie bombeczki, to może mi napisać w komentarzu. A tu w Obi są bombki, które są tak przepięknie wykonane. E, chciałam pokazać Wam właśnie, jak e, można zrobić bombkę. Zobaczcie, jak te choinki wyglądają przepięknie. To są takie kuleczki, brokat i to wszystko razem. Och, cudownie wygląda.
A tu, kochani, chciałam Wam pokazać, jak oni to ładnie poukładali. Że naprawdę można tak przechodzić i tak jak w muzeum oglądać wystawę bombek, tak tu można kupić za pięćdziesiąt pięć złotych, ale przy okazji można tak oko nacieszyć tymi bombkami. No one wyglądały naprawdę przepięknie. Zresztą nie tylko ja tak chodziłam i oglądałam. Naprawdę e, osoby przechodziły i tylko zerkały na te bombki i przechodziły dalej, bo one są powystawiane na takich dwóch dużych regałach. I ja jeszcze też Wam pokażę e, innego rodzaju bombki, ale to już nie w tym odcinku, bo to będzie osobny film. I jako taki dodatek, żebyście mogli zobaczyć, ponieważ e, tamte bombki już są mega drogie i to tylko tak e, w ramach ciekawostki, że w ogóle takie bombki ktoś robi.
I kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd bombek z dwóch sklepów. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Napiszcie mi w komentarzach, który sklep Wam się podobał bardziej. A teraz zapraszam na promocję odcinka i będziemy w Biedronce. Mamy teraz jeden plus jeden gratis na koncentrat do tkanin Silan. I jeszcze jest taki Lenor za osiemnaście złotych, on przepięknie pachnie. Tak więc dziękuję Wam ślicznie za spędzenie tego czasu ze mną. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli tego nie zrobiliście jeszcze, a podoba Wam się to, co robię, to możecie to zrobić właśnie teraz. Będzie mi bardzo miło. I naciśnijcie dzwoneczek, wtedy nie ominiecie żadnego odcinka. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!